Aaron, dzisiaj była szczególna sytuacja. Dzisiaj było pięć fauli, trzeba było zejść z boiska. Co wtedy czuje zawodnik?
Troszkę, troszkę frustracji, ale, ale uważam, że dobrze wykorzystałem swoje faule, bo jest też sposób dobrze wykorzystać swoje faule, więc nie było dramatu, szczególnie że już zostało mało czasu i, i była e, w miarę duża przewaga. Więc e, byłoby gorzej, gdyby byłby remis, to wtedy bym był trochę zdenerwowany, ale w takiej sytuacji no to już uważam, że robota była e, w większości wykonana i, i tak koledzy są też na boisku, żeby pociągnąć to do końca bez problemu i, i się udało.
Dużo więcej walki z twojej strony? Jak to fizycznie odczuwałeś?
Fizycznie na pewno, bardziej fizycznie niż w pierwszym meczu i w trzecim będzie, będzie prawdopodobnie jeszcze bardziej fizycznie, no bo Zielona Góra przegra pierwszy mecz, przegra drugi mecz, więc chcą jeszcze mocniej spróbować w trzecim i no taki jest sport. No.
Czy to będzie tak wyglądać teraz w Zielonej Górze?
Znaczy, tego się spodziewaliśmy, że dzisiaj na pewno będą chcieli odrobić wczoraj, wcześniejszy mecz i wyjść bardziej agresywnie i, i z większą wolą walki, ale myślę, że, że stanęliśmy na wysokości zadania. Mieliśmy mały kryzys w trzeciej kwarcie, troszeczkę tak słabiej wyglądaliśmy, za, za słabo biegaliśmy, ale myślę, że zawsze się liczy wynik końcowy i wytrzymaliśmy ten opór w Zielonej Górze i mamy drugie zwycięstwo.
Witajcie po drugim zwycięstwie w półfinale Polskiego Cukru Toruń nad Stelmetem Zielona Góra. Drugie zwycięstwo to już tak jakbyśmy byli w finale. Hola, hola, nie tak prędko. W Zielonej Górze jeszcze trzeba jedno zwycięstwo wydrzeć, a to parkiet nie jest łatwy, choć ostatnio bardzo lubiany przez drużynę.
Nasz ulubiony parkiet na wyjeździe, bo <laughs> pamiętamy, że dwa ostatnie mecze z nimi wygraliśmy, w związku z tym nie jest to aż tak źle.
Zdobyta Zielona była.
I sala gabarytami jest podobna do naszej, także w związku z tym nie, nie ma tu już takiej dużej różnicy, że, że to jest obca sala. Pamiętajmy o tym, że i Karol, i, i Aaron grali tam przez dwa lata, w związku z tym tym bardziej się czują jak u siebie.
Dobrze znasz parkiet zielonogórski, w końcu tam grałeś. Będzie łatwiej dla ciebie?
Nie, absolutnie myślę, że to łatwym meczu nie ma mowy. To już jest mecz o finał, tak naprawdę Zielona Góra będzie miała nóż na gardle, także jestem pewny, że dadzą z siebie wszystko. Już dzisiaj było dużo ciężej. Także myślę, że u siebie na parkiecie przy, przy głośnym dopingu będzie tam naprawdę ciężko.
Który z zawodników, czy co dzisiaj sprawiało najwięcej kłopotów na parkiecie?
Nie nastawiamy się na jednego zawodnika, wiadomo, no takim motorem napędowym na pewno jest Starks, ale Próbujemy bronić systemowo całą drużynę, a nie tylko jednego zawodnika.
No właśnie, dużo się mówiło o tym, że Planinicia trzeba zatrzymać, a dzisiaj odpalił start.
Nie, jest jednym na pewno z takich zawodników, ale tak jak powiedziałem, no musimy systemowo grać przeciwko tej drużynie, bo no, tak jak choćby Przemek Zamojski pokazał, że potrafi w jednym spotkaniu osiem trójek rzucić.
Z czym dzisiaj drużyna miała największe kłopoty?
Myślę tak samo jak w pierwszym meczu ze zbiórkami na naszej desce przeciwnika, ale największy problem to był zatrzymanie ich szybkiego ataku. I oni z tego nam najwięcej punktów zdobyli i, i w tym elemencie byliśmy dużo słabsi niż powinniśmy być. I na to, na to zwracaliśmy uwagę i będziemy na to zwracać uwagę, że musimy szybciej wracać do, do obrony.
Będzie na to czas, żeby jeszcze to przeszlifować?
Nie, już czasu nie ma, bo to właściwie jest tylko regeneracja, odpoczynek, podróż do Zielonej Góry i najważniejsze w tej chwili to jest to, żeby chłopacy mieli siły i, i zdrowie do, do walki, bo te mecze dużo kosztują.
Czyli tylko mentalnie.
Ale jesteśmy przygotowani, no bo już mecze ze Szczecinem pokazały, że tak będzie to wyglądało. Przeszliśmy bardzo fajną, yy, fajny trening przed, przed meczami z Zieloną Górą. Przyzwyczailiśmy się do takiej ostrej gry, twardej i, i tak gdzieś ktoś przypuszczał, gdzieś tam się wypowiadali, że my nie potrafimy twardo grać, że, że nie lubimy takiej y, defensywy. Pokazaliśmy w tej części ze Szczecinem, że, że wcale to nie jest taka prawda i, i że chłopacy mają charakter i też potrafią się bić.
Mamy tą zimną krew, nie panikujemy. Dzisiaj nadrobili stratę, nawet chyba wygrywali jednym, a my nie spanikowaliśmy, tylko dalej graliśmy swoje. Więc to jest naprawdę do chwalenia, bo to nie jest takie proste. Sport jest bardzo psychiczny, mentalny też, powiedzmy zawód, praca, sport, więc, więc to, że utrzymaliśmy tą zimną krew, jak oni nas dogonili, to można naprawdę z tego być dumny. Możemy z tego być dumni, bo, no bo to Zielona Góra jest mimo wszystko bardzo doświadczonym zespołem. Um, a utrzymaliśmy to potem tą przewagę i, i, i wygraliśmy i naprawdę możemy się cieszyć, aczkolwiek jeszcze nie ma za bardzo z czego, bo, bo, bo jeszcze cel nie jest osiągnięty, czyli jeszcze nie jesteśmy w finale.
Na co wy możecie się nastawiać?
No tak, z każdym kolejnym meczem będzie coraz ciężej zaskoczyć e, przeciwnika. Tutaj już się teraz e, tak wszyscy znają, dokładnie wiemy, co gramy, wiemy, w jakiej każdy zawodnik jest dyspozycji, także no musimy e, skoncentrować się na swojej grze, postarać się ograniczyć e, ich najlepsze strony do maksimum, no i będziemy liczyć na to, że rzuty będą nam wpadać.
Trzymamy kciuki i jedziemy.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze jedno zwycięstwo trzeba wydrzeć. Jeszcze raz trzeba pokonać Stelmet Zielona Góra, by Polski Cukier Toruń znalazł się w finale play-off dwa tysiące dziewiętnaście.
No powiem tak, jeżeli coś chcemy w play-offach wygrać, to musimy wygrać na wyjeździe i to już zawsze od wielu lat był klucz, wygrana na wyjeździe. Chcemy się bić o najwyższe cele, musimy po prostu wygrać w Zielonej Górze.
Twarde pierniki! Twarde pierniki!